Dobra, dobra, robimy unban requesta. 117 próśb mamy, widzowie. No ale co wam powiem, no jak mi się nie będą podobały wnioski o odblokowanie, to albo będę prosić o laurkę, albo co? Albo nie będzie wstępu na czat, no bo co mam innego powiedzieć, nie? Dobra. To teraz tak, Navcia tylko Real Hala Madrid. Pisałem prawdę, takie fakty, puta Barca Hala Madrid. No i co tutaj z takim zjebem zrobić? Czy jest nam potrzebna taka osoba na czacie? No chyba nie. Chujowy tatuaż jeszcze napisał. Odrzuć. Nie potrzebujemy cię w naszym składzie. Pa. Ale masz cipkę, Navcia. Napisałem prawdę. <laughs> Ale jaką? No bo nie wiem za bardzo. Co ja mam na to odpowiedzieć? Ale masz cipkę, Navcia. No przed sobą. No bo patrzę na jego nick. Napisałem prawdę. Czy jest nam taka osoba potrzebna? Chyba nie. Odrzucam. Po co mi ktoś taki? Dobra, teraz tak. Za co dostał bana? Chciałbym cię od tyłu, Navcia. Za co to tylko troll? Aha. Dobra, zamknij się już, nie podniecaj się, co ta idiotka robi. Wygląda jak kibel, chyć się roboty i nie pierdol. Gdzie ty się zaraziła, jak ty z domu nie wychodzisz, a chuj z tym po kule bierzesz? Pokadoja, ale gówno, ale ona to specjalnie, żeby nie obrazić tych. Ja pierdolę, on się uchował? Chyba go nie potrzebujemy, tak mi się wydaje, wiecie? Dobra. On dostał za N-worda i teraz tak, oni mu płacą za walkę, nie za przygotowania, a mówi tak, żeby zaskoczyć drugiego. Płacone ma i ma wyjebane, a to, czy się przygotuje i ma dobrą walkę, to już kwestia każdego z osobna. Mhm. To jest w ogóle sprzed roku, więc chyba wydaje mi się, że powinniśmy go odbanować, dlatego że wyraża skruchę. Odbanuję. Dobra, i teraz tak. Kenshi. Elo, nic nie wpłacę na zbiórkę przez otwarte oczywiście. Jebać ludzi z Rajda Police, aha, sorry. Tam coś do Tomczy pisał. Jebać cię, mogę podpis na Steam. A, dobra, to wiem, kto to jest. No nie będziesz, bo nie będziesz miał opcji pisania. Unban 50 zł. Niech spierdala. Najwyżej jeszcze na nim zarobię. Moderator Venex banował użytkownika Pixelek. Powód: rozjebanie SR-ki i ogólnie co widać po całych wiadomościach. Z aparatem na zęby kutas w buzi? Aha. To co myślicie? Potrzebujemy takiego w naszym składzie, czy nie? Nie?
No to niech spada. Siema stara, seks porno hub, wyrucham ciebie Navcia. XD, XD. Spierdalaj. Nie wiem, po co ci ludzie dają prośbę o unbana. Aha, ale Sigma +1, ale moja mama nie żyje od roku, ale beka stara i mama ja pierdolę. Żeby oglądać, od tego jest aplikacja, żeby oglądać te streamy, aha, za co? Dajcie unbana. Dobra, co? A, to jest ten zjeb, co mnie, co mnie wyzywał. Dajcie unbana. Spierdalaj. S? Mam nadzieję, że dostaniesz lekcję pokory od najładniejszej Ukrainki Lizy. <laughs> Nie no, chłop się już tak kurwa mija z prawdą w pierwszym zdaniu. Na 100% ma po prostu otwarte okno i mu zaczęło spierdalać IQ i go nie złapał. Dobra, ja spadam stąd, nie dam się obrażać jakiejś brzydkiej, płaskiej lasce, nara. Kurwa, nie wiem. Nie wiem, jak ja sobie z tym poradzę. Przepraszam, już nie będę, mam małego i dlatego tak pisałem, proszę odbanujcie mnie, już nie będę, naprawdę zrobię wszystko, żebyście mnie odbanowali. Wyślij 50 zł, to cię wtedy może odbanuję, spierdalaj. Unban 50 zł. Kolega u mnie był i mi to zrobił, a ja byłem w kiblu, więc to jednorazowa sytuacja była. Dobra, anuluję. Oki, ale więcej nie zapraszaj kolegi do domu. Odbanuję go. Wydaje mi się, że na 100% mówi prawdę. Co ty gadasz? Ty źle mówisz, ma rację, on ma taka rację. Nie rozumiem. O co chodzi? I dlaczego on ma bana? A, bo to od Karionera, chłop! To od Karionera! To było to, co Karioner życzył Kasi udaru i on powiedział, on ma rację. O kurwa. Widzów Karionera nie trawimy tutaj. Żegnam. Wymiętosiłbym ci pumpala. Stary to petarda twojego starego. Teraz banuj, kurwa, masz to spierdalam, Liza ci wykupi na oksy pozderki. Teraz bym jej w ryja załadował huhu. Ale przecież jemu skórka nie schodzi, to on, co on by mi załadował? Może co najwyżej bananka. Ale jak mu skórka nie schodzi, to co on by mógł załadować? Przepraszam bardzo. <laughs> Co za zjeb, nawet nie potrafi dokończyć literkowania, nie? Poka cipę. Poka cipę jak na OnlyFansie. Nie mam OnlyFansa, zjebie. Ej, Navcia, aim lab is free. Hey, shut the fuck up for free. Aha. No sorki za te wypowiedzi. No i teraz nie wiem, bo przeprosił widzowie. Co teraz mam zrobić? Odbanować go czy nie? No bo wyraził skruchę, tak? O, dobra. Jak zrobisz laurkę, i wyślesz mi ją na Instagramie, to dostaniesz UB. Siemka, hej, co wpierdzielasz? Hej, siemka, hej, jak ty się czujesz? Hej, Navcia, hej, piękna, hej, Navcia, hej, jak tam, hejka, co tam? Chuj ci w dupę. <laughs> Szybko się chłop zmienił, co? <laughs> O, ale się zmienił. Przepraszam za ostatni komentarz, obiecuję, że nie będę obrażał Navci oraz jej widzów. No. Ok, nie pisz tak więcej. Musiałaś mu nie odpowiadać na te przywitania. Przecież ja praktycznie zawsze wam odpowiadam na przywitania, widzowie. Ja nie rozumiem. Ja się naprawdę staram. Witam was wszystkich. O, proszę bardzo. Przywitałam wszystkich. I co teraz? No już nie macie żadnego argumentu, że was nie witam. <laughs> S? <laughs> O, ty, widzę cię! Siema, stara kurwo! Wiesz co? No, o, zbanowany, kurwa. Proszę bardzo. A wiesz, co ci powiem? Unban request, kurwa, za 2 miesiące, także nara, sayonara, bitches i nie widzimy się chyba przez długi czas, tak? No. Poka cyca, od popisówkę jeszcze się pomyliła, poka cyca, siema poka suta, siema ja jakiś nipsip dzisiaj, ja bym konia zwalił, no. Siema Navcia, pokażesz suta, czemu? Weno suta poka, a fame bez stanika będziesz walczyć. Siema pytanko, czy wbijesz do mamona na jebanko? <laughs> Siema, nawróciłem się, ty kurwo. Nie ma tu twojej starej, więc nie wiem, czemu piszesz w wiadomości kurwo. Navcia, mógłbym z wami zagrać, mam S3. Jak gówno wyglądasz dziś? O, o, ale powiedział. No, ja nie wiem, czy ja mogę sobie tak na takie rzeczy pozwolić, kurwa. Hej kochanie, czemu Kasix nie ma live? Co tam kochanie, co ty oglądasz? Kupuję tu subskrypcję ło. Czy on miał suba? Ajajaj, no niestety chyba nie miał suba. Siema Navcia, wleciał odcinek i już kontakt na nim robi nieźle. Navcia, dostaniesz pierdol od Lizy. Haha, ciągnij się. Chuj ci w dupę. A tobie na imię. Polecam oglądać Navcię w 160p, to jej szpetnego ryja nie widać. Napisałem tą wiadomość, bo myślałem, że Navcia nie przydaje, chciałem wprowadzić trochę humoru na czacie. Przepraszam, już nie będę i proszę o odbanowanie czatu. Widzę cię, ty kurwo, +1, jomek. Mała. Nie pisz tak, tak? Nie pisz tak. <laughs> Nie pisz tak. -1 poproszę na czacie. Przecież to jest kurwa niemożliwe, tak? <laughs> Minus i minus daje plus, więc nie można napisać minus minus jeden, widzowie, dlatego że to się robi plus jeden. Proszę ze mnie nie robić głupka, dlatego że ja wiem, co to znaczy, mimo że jestem blondynką, tak? Napiszę mu tak. Ok, ale nie pisz tak więcej. Bo przez ciebie płakałam całą noc i sprawdzałam, jak wyglądam w 160p. Nie mogłam sobie z tym poradzić. Mam nadzieję, że już więcej tak nie postąpisz. Navcia, jebać cię ty kurwo, ban za prawdę. No i spierdalaj. Pizda z ciebie chuj ci w dupę. Bo pisał mój kolega. To niech kolega wyskakuje z 50 zł na unbana w donejcie. Pa. Navcia pokacyca. Nikodem. Aha. No dobra, ogólnie w sumie to nic ciekawego nie piszę, więc może spierdalać. Ale ta koszulka ci buby opino. Pojebany w chuj. Ja nie wiem, co jest nie tak z tą grą. Jakiś chory psychicznie ją robił, czy jaki chuj. Ha, aha, jesteś łysa. Aha, jesteś ze mną, się nie przywitasz. A, ale jesteś ze mną, się nie przywitasz. No, zajebisty chłop. Cześć, opowiedz jakąś smutną historię ze swojego życia. Napierdalałabyś się z Nikitą na fame, za bańkę na przykład. On jest jakiś niedojebany, miodem lekarz go na ziemię upuścił podczas porodu chyba. Mama go dobrze wychowała i chuj na trzy miechy temu starej z domu kazał wypierdalać. Ale debil, to się dziwię Januszowi, że jeszcze cię nie spierdolił. Nie no, ja nie wiedział, ja nie chciał, mogę on bana dla Dawidexa. Chłop pisze jak potłuczony, nie wiem, o co chodzi mu. Ale on nie dostał bana za te pytanie, tylko za to, że jest jakieś zjebane teksty pisze. Dobra, teraz tak. Hej Ruro, witam się tak u innych, jak będę wiedział, że tutaj tak nie można, jak widać. Pierwszy raz to zrobiłem tutaj, przepraszam. Gruba więcej widzów ma Sadgę. Że Navcia powinna mieć top 1 streamerka w Polsce. Chwal się czy żal, z ciekawości w co grasz. Dzięki, no hej niunia. Że jaka gruba. Pod skrzydła ci jebie misiu. Ale weź się trochę opanuj na tym czacie, bo dostaniesz bana. Znów. Nie wiem, o kogo chodziło i nie wiem, o co kaman. Na końcu gry zginie. Ogólnie sorry, że wtedy to napisałem, to było dawno i z perspektywy czasu giga źle się zachowałem i przez ostatni czas giga fajnie mi się ogląda Navcie i fajnie by było móc zobaczyć, co piszą inni lub samemu też coś napisać. Okej, ale nie pisz nigdy więcej spoilerów. Keep yourself safe. Keep your sister safe, please. I nie rób z ludzi debili. Brzydka jesteś, masz krzywy ryj, spierdalaj. Siostra mi zabrała telefon wtedy. To niech siostra Wyskakuje z 50 zł na unbana. Do której to nie ty od boku. Navcia, ty jesteś pojebana, skoro bierzesz klasyka i dużą tarczę. Navcia delikatnie się zdenerwowała, ja chciałem tylko zwrócić uwagę na to, co robi źle i żeby lepiej się jej grało w gierkę, nie miało to na celu obrazić jej. Navcia, ty jesteś pojebana, skoro bierzesz klasyka i dużą tarczę! No i co teraz? To ja jestem pojebana, czy on? Ale czy skłamał? Ale ja pamiętam, o co tam chodziło, bo ja poprosiłam kogoś, żeby mi kupił broń i mi nie kupił i dlatego miałam klasyka i dużą tarczę. No więc teraz nie wiem, co zrobić. Unban? Dobra. Essa jebać Navcie. To były żarty, kocham Navcię całym sercem i to się nie powtórzy znów. Navcia, jaka wada najbardziej cię wkurwia? Navcia, wyglądasz, jakbyś się urodziła 21 marca. Nie pisz tak więcej, bo się popłaczę. Ale masz mało widzów, Navcia. Sery, głupio się zachowałem, ale to miało być dla dobrego humoru, dlatego dodałem tą emotkę serduszka. Bardzo cię przepraszam, jak cię to uraziło. Kurde, no i tak się zastanawiam, bo wiecie co? Tutaj jest opcja na pogadanie trochę dłużej, bo na przykład ja jestem osobą, która nieważne jakie są wyświetlenia i wyniki, to ja tak i tak sobie streamuję, wiecie, o co chodzi, że no nie wiem, są już są jakieś gry, które na przykład są mniej lubiane przez widzów, a są jakieś rzeczy, które są bardziej lubiane, na przykład tak jak Unban Request, albo jakieś, wiecie, takie powtarzalne rzeczy typu oglądanie internetu, więc wy lubicie to oglądać i wtedy jest was więcej o wiele. Ale nie każdy lubi dany typ gierki, nie? I to nie jest nic złego, więc ja, jeżeli mam ochotę w coś pograć, no to spędzam z wami czas w taki sposób, jak ja też chcę. I jak ktoś do mnie przychodzi i mówi tak, ale masz mało widzów, to się zastanawiam, po chuj tak pisać komuś. Miałaś chyba wtedy 350 widzów, to napisz mu, że skoro to mało, to niech tyle za unbana da. <laughs> Unban wydaje się sensowny ten widz i uczący się na błędach nie sprawia wrażenia trolla. Dobra, odbanuję go, widzowie, bo przeprosił. Oki, ale znajdź na kolejny raz inny sposób na zagadanie, jest wiele fajniejszych. Napisał serduszko, więc może chciał tylko pstryczka dać. Tylko z drugiej strony widzowie też na przykład ja tak uważam, że jeżeli damy sobie wejść na głowie i na przykład takie pstryczki cały czas walić, to każdy będzie walił tego pstryczka. I jeżeli ja nie będę się dobrze czuła, to wy też nie będziecie się dobrze czuć, więc nie widzę sensu, żeby sobie walić takie pstryczki cały czas, nie? Skończy się jak z nieuczesaną? No nie, no do takiej sytuacji to nawet bym nie doprowadziła. Poza tym to była pierwsza wiadomość, nie walisz komuś pstryczka, jak go pierwszy raz na oczy widzisz? No to też racja. Jakie pstryczki, my tu grzeczni? Jomek, jakbym zobaczyła twoje wiadomości, na pewno bym coś znalazła.
W ciągu ostatnich 10 minut. Czekaj, co? Navcia, ej, to ty jesteś ta, co robiła loda Joneklesowi, a z Pułekiem robiłaś, czy ci nosem wyszło. Pierdol się i tak stracisz zarobki, bo wypierdolą Kidropa w powietrze. Boże, jaki dzieciaczek. On myśli, że Kidrop to są wszystkie moje zarobki. Ojej. No i teraz nie wiem, czy powinnam go banować, bo jest trochę upośledzony, czy może odbanować i po prostu wziąć go trochę inaczej. Tak wiecie, po prostu pod rękę, przytulić. No nie wiem. Banuj? No chyba mnie przekonaliście. <laughs> Nie no. Przekonaliście mnie.